Czyli nie akceptuje w pełni. Wie z jednej strony, że ta akceptacja jest ważna, tyle się pierniczy od tej akceptacji, więc pewnie ja to wszystko akceptuję. Ale gówno akceptujesz, jeżeli czujesz w sercu, że chcesz dokładnie czegoś innego. Najpierw w sercu musisz poczuć, że to, co rzeczywiście się wydarzyło, to jest częścią ciebie, częścią twojego życia i to jest. I to należy po prostu przyjąć z otwartymi ramionami i podziękować za to. Słuchajcie, temat jest bardzo ważny, bo tyczy się akceptacji. I słowo akceptacja, zauważyłam, że z jednej strony jest kluczem do tego, żeby rzeczywiście rozwiązać wiele tych problemów emocjonalnych, które mamy w sobie, ale tak naprawdę dużo ludzi uważa, że... Wiecie co, w swojej codziennej pracy z różnymi osobami pracuję. To nie chodzi tylko i wyłącznie o typy charakteru, osobowości, ale też różne przypadki zdrowotne. No i między innymi właśnie osoby, które mają depresję, stany depresyjne, lękowe, zażywają już jakieś leki farmakologiczne albo jeszcze nie, albo łączymy to, bo to naprawdę różnie z tym bywa. I to jest jeden z tych przypadków, kiedy uważam, że leki farmakologiczne naprawdę mogą bardzo mocno pomóc, aczkolwiek nie zawsze są konieczne. Natomiast ja nie o tym. Słuchajcie, temat jest bardzo ważny, bo tyczy się akceptacji. I słowo akceptacja, zauważyłam, że z jednej strony jest kluczem do tego, żeby rzeczywiście rozwiązać wiele tych problemów emocjonalnych, które mamy w sobie, ale tak naprawdę dużo ludzi uważa, że akceptuje, ale tak naprawdę tego nie robi. I ja widzę to na podstawie właśnie tych osób, które prowadzę, które mają naprawdę głęboko zakorzenione różne obciążenia emocjonalne, które pracują z psychologami, chodzą do psychiatry po leki, słuchajcie. I co się okazuje, kiedy ja pytam się takiej osoby, okej, dobrze, co mówi specjalista, co mówi psycholog? Akceptacja jest? Tak. Czy pani akceptuje to i to? Czy pan akceptuje to i tamto? No tak, tak, tak. A co dla pani, pana jest akceptacja? Słuchajcie, okazuje się, że większość ludzi tak naprawdę nie jest w stanie do końca zdefiniować akceptację, tudzież, co jest gorsze według mnie, źle interpretują słowo akceptacja. I tak jest w większości przypadków. To nie są tylko te osoby, które biorą psychotropy, to nie są tylko te osoby, które zmagają się ze stanami różnymi emocjonalnymi, ale większość ludzi nie wie, co oznacza słowo akceptacja. To jest po prostu szok. Ja przeżyłam szok. Autentycznie. I uważam też, że poniekąd błędnie wychodziłam wcześniej z założenia jako terapeutka, że większość ludzi wie, co to znaczy. Jeżeli ktoś mówi, że akceptuje, to akceptuje to zupełnie w 100%. <laughs> Dzisiaj wiem, że byłam w błędzie. Byłam w błędzie. To był ten mój pozytywizm, który wypływa ze mnie bardzo często, który każe mi myśleć, że skoro jakby ktoś mi mówi, że wie, to znaczy, że na pewno wie i ja już tego nie weryfikuję.
Należy to weryfikować. Teraz już wiem, pytam się każdego i też mówię sama, co ja sądzę na temat akceptacji, co jest dla mnie akceptacją i jak ja to interpretuję. No i być może tutaj właśnie nadszedł ten czas, żebym powiedziała Wam teraz, czym dla mnie jest akceptacja. Dla większości osób widzę, że akceptacja to jest tak naprawdę przyjęcie do wiadomości, ale przyjęcie do wiadomości to jest dopiero pierwszy etap akceptacji. <laughs> Natomiast taka stuprocentowa pełna akceptacja polega na tym, że nie tylko przyjmujesz do wiadomości, okej, coś się wydarzyło, dobra, okej, wydarzyło się, jest okej, było, minęło i tyle. Ale zazwyczaj z tyłu głowy jest było, minęło i chcę o tym zapomnieć, chcę, żeby tego nie było, chcę to wykasować, nie chcę o tym pamiętać, nie chcę tych emocji, które wtedy były, wciąż czuję żal, smutek, rozgoryczenie, złość, gniew i tak dalej. <laughs> Natomiast chodzi o to, żeby zaakceptować w pełni. A pełna akceptacja polega na tym, że przyjmujesz do wiadomości i na tyle to przyjmujesz do siebie, do swojego serca, do swojej świadomości, że wiesz, że jest to częścią twojego życia, jest to częścią ciebie i akceptujesz to w pełni, czyli to może być już zawsze, bo to jest część ciebie, część twojego życia. <laughs> I w tym momencie, jeżeli ty się z czymś godzisz, że to po prostu będzie z tobą już zawsze, to to jest właśnie pełna akceptacja. A jeżeli ty się z tym nie godzisz, ty to przyjmujesz do wiadomości, ale dałbym wszystko, dałabym wszystko, żeby tego nie było, to nie jest akceptacja. Nie, to nie jest akceptacja. I to jest bardzo duży błąd, który popełnia bardzo dużo osób, czyli nie akceptuje w pełni, wie z jednej strony, że ta akceptacja jest ważna, tyle się pierniczy o tej akceptacji, więc pewnie ja to wszystko akceptuję. Ale gówno akceptujesz, jeżeli czujesz w sercu, że chcesz dokładnie czegoś innego. Najpierw w sercu musisz poczuć, że to, co rzeczywiście się wydarzyło, to jest częścią ciebie, częścią twojego życia i to jest. I to należy po prostu przyjąć z otwartymi ramionami i podziękować za to. Jakkolwiek to brzmi. Tak, dokładnie tak. I wtedy, jeżeli to rzeczywiście zrobisz, to tak naprawdę zaakceptujesz. No i proszę bardzo, drzwi otwarte do tego, żeby dalej działać, rozpuszczać to, wprowadzać nowe. Ale po to, żeby najpierw coś rozpuścić, pozbyć się tego, usunąć, dać coś nowego, no to najpierw musisz mieć co usunąć, co rozpuścić. A jeżeli ty czegoś nie akceptujesz, to tak jakby tego nie było, no to na czym chcesz pracować? Najpierw w pełni zaakceptować, a dopiero później masz na czym pracować. No i voilà, lecimy dalej. To byłoby na tyle. Kolejny film niebawem. Piszcie, jeżeli chcecie wiedzieć więcej na tego typu tematy, bo ja mogę mówić dużo o różnych.
Bardzo często różne tematy się przewijają i się powtarzają różne problemy w moich filmach, więc jeżeli ktoś chce coś konkretnego się dowiedzieć, to proszę bardzo, powtórzę, powiem to, co się dzieje na co dzień, najczęściej podczas konsultacji. Myślę, że pewne rzeczy, pewne kropki będą się Wam też łączyły. No zresztą po to to nagrywam, żeby tak było, więc jeżeli macie ochotę, no to śmiało. Te osoby, które słuchają mnie na YouTubie czy też na Facebooku, no to oczywiście macie w opisie jeszcze linki różne, więc śmiało. A te osoby, które są na Instagramie, to pamiętajcie, że w moim bio też macie link i tam możecie sobie różne rzeczy też posprawdzać. Miłego dnia, na razie.